Okrągłej klatce.
Muszę powiedzieć, że trochę tym zawodnikom zazdroszczę, ale jednocześnie <laughs> cieszę się, że ja mam takie komfortowe miejsce tutaj z tobą, z Trypsonem. Witam was Marek Adbuster Hoffman.
I wita was Paweł Trypson-Trybała.
Tak jest, dzisiaj z wami cały wieczór na słuchawkach. Tymczasem po tym catwalku wchodzi już pierwszy zawodnik. Waga lekka, ale serca nie, nie brakuje tutaj. To jest zawodnik, który już pokazał, że umie walczyć.
Dokładnie. Jak widać, jest niewielkiej postury, ale serce ma bardzo wielkie. Udowodnił to w poprzednim pojedynku. Nie wiem, czy państwo pamiętacie, z wielkim Goliatem z Handke dał naprawdę wielki popis. Była między nimi różnica czterdziestu kilogramów. No to naprawdę trzeba powiedzieć, że chłopak oprócz serca ma też wielkie jaja. Ja też czuję, wam powiem, straszną dzisiaj taki już większy luz. Wczoraj toczyłem swoją kolejną walkę zawodową i wiem, co czują ci goście, wiem, co czują, wiem, co to za emocje. Zdecydowanie dzisiaj jest chłodniej siedzieć z tej strony i patrzeć, komentować.
No właśnie, właśnie, Trypson z wrodzonej skromności pewnie się nie pochwali, więc może ja powiem, że wczoraj rozniósł swojego przeciwnika w pył. W drugiej rundzie już był nokaut techniczny. Wszedłeś, dałeś z siebie sto jeden procent chyba i co? Za, zaowocowało to ta taktyka?
No udało się, udało się, chociaż powiem, że było ciężko. Moja twarz też jest lekko umalowana kolorkami, ale dałem radę.
Twoja twarz brzmi znajomo.
A jego przeciwnikiem będzie pochodzący z Krosna, wielce utalentowany adept karate, trenuje od jedenastego roku życia. Przeprowadził się do Warszawy specjalnie po to, by trenować M M A, bo wiedział, że ta dyscyplina jest tu na wysokim poziomie. Posiada brązowy pas w karate, czyli stopień przed czarnym mistrzowskim. Przywitajcie go bardzo gorąco. Kamil Hassi Hasan!
Kamil Hassi Hasan. No tego zawodnika jestem ciekaw. Jestem ciekaw jego umiejętności, jestem ciekaw, jak rusza się w M M A. No kiedyś w takich czasach, kiedy M M A raczkowało, wtedy miało znaczenie, poszczególne style rzeczywiście ścierały się na arenie. Dzisiaj samo M M A można nazwać stylem walki, więc no ciekawe, jak karateka poradzi sobie w takim rasowym M M A, zwłaszcza że ma przeciwnika, zawodnika z doświadczeniem w tym właśnie sporcie.
No tak, tu będzie dzisiaj klasyczne zestawienie e, Stójkowicza z parterowcem. E, zobaczymy, jak ten pojedynek się potoczy. E, jedno jest pewne, to będzie na pewno sportowy, mocno sportowy pojedynek. Nie zabraknie tutaj wielkich emocji.
Oby, oby ta walka potrwała jak najdłużej, bo chcemy popatrzeć na fajne sportowe widowisko.
Przekonamy się o tym już za chwilkę, czy wylądują w parterze, czy zapasy przeciwnika, czyli Kamila Hasana, będą na wyższym poziomie i nie pozwoli gry sto-, sprowadzić do parteru. Taką ciekawostkę mam tutaj o Kamilu Hasanie. E, widzę, że wziął sobie na bardzo poważnie M M A do swojego serca, e, i przeprowadził się specjalnie do Warszawy ze względu na wysoki poziom, e, dziedziny, dyscypliny M M A. I właśnie powiedział, że bardzo chce się rozwijać, chce wygrywać, chce zwyciężać, więc myślę, że jest mocno zmotywowany dzisiejszą walką.
Trzeba powiedzieć, że wygląda imponująco. No, muskulaturę ma, mimo niskiej wagi, tej wagi lekkiej, to wygląda naprawdę nieźle.
Pojedynek odbędzie się na dystansie trzech trzyminutowych rund. Sędziował go będzie sędzia Jakub Mroczkowski. I teraz, moi drodzy, po raz ostatni w czerwonym narożniku Kamil Hasan, w niebieskim narożniku Maksymilian Wiewiórka. Runda pierwsza, startujemy!
I ruszyli! Oj, od razu mocny low kick Hasiego. I prawy sierpowy też doszedł do celu, więc przejmuje dominację, ale będzie sprowadzenie do parteru.
Oj, obala!
Tak jest, jest parter, jest akcja pod siatką. Jest...
Łapie się tam siatki, nie wolno tego robić.
Zdecydowanie nie. Mamy ładny suples!
I mamy piękny taki półsuplesik.
Niesamowite!
Co tu się dzieje, ale emocje.
I wejście za plecy. I czy ta walka skończy się w pierwszej rundzie?
Będzie duszenie, jest wysoko. Jest w kłopotach, musi wstawać, musi wstawać, aby przetrwać, żeby go nie udusił Wiewiór.
Niesamowity początek walki. Od razu akcja na sto procent. Od razu poszli, ruszyli do parteru.
Oj, troszkę za wysoko siedzi, dopiął nogi, dopiął nogi, wkręca się.
Złapał uchwyt. Złapał uchwyt, ręka, głowa, nogi wpięte. Wszystko prawidłowo i idzie ku duszeniu. Czy rzeczywiście za chwilę zobaczymy jakąś technikę kończącą?
Hasan powinien wstawać, zdecydowanie powinien wstawać, powinien się ruszać. Oj, czuję, że nie będzie. Wydostaje się.
Ale jest w dosiadzie, jest cały czas wpięty nogami. To daje mu ogromną przewagę w parterze.
Cały czas próbuje, cały czas jest kontrola Wiewióra.
Wyjdzie z tego, wyjdzie z tego Hasan i wyszedł.
Czy będzie podniesienie do stójki?
Okopuje uda przeciwnika. Wbrew pozorom jest to bardzo mocne kopnięcie. Naprawdę.
Nie, jednak rezygnuje.
No, wstaje. Nie chce się wciągać w parter.
I ruszyli kolejnym high kickiem.
Piękne kopnięcie z karate.
Aj, piękny wątroba!
Ale obrotówka.
Zagrożony Wiewiór!
Wiewiór musi sprowadzać tę walkę do parteru, jeżeli chce wygrać ten pojedynek.
Wiewiór zagrożony!
Już podłączony jest, podłączony, widać to.
Chwytaj, tak, to jest strategia.
Aj, obala, mamy to, piękne emocje. Co tu się dzieje?
Nogi i obalenie. I to jest strategia Wiewióra, bo widać, że w, w stójce zdecydowanie dominuje Hasan. Niesamowite, jak on to wybronił, jak on przetrwał tą szarżę Hasana. Pełen szacun dla Wiewióra, ale to jest to, co mówiliśmy na początku. On ma serce do walki, jego nie jest łatwo złamać.
Tak jest, właśnie widać, teraz odpoczywa, sklinczował się, aby złapać troszeczkę tlenu, dojść do siebie. Widzę, chyba już zaczął łapać kontakt z bazą. Już to oszołomienie mogło minąć.
czterdzieści sekund i sprowadzenie!
Oj, przewraca się.
Zabrakło równowagi Wiewiórowi chyba, tam ją wytracił i znalazł się w parterze. Ale to nie jest dla niego zagrożenie. I dla niego zagrożeniem jest właśnie stójka. Jest balacha!
Jest prawie tam próba balachy. Nie ma, za nisko, za nisko, nic się nie dzieje. Wydostał się.
Hasan będzie podnosił. Ale jednak zdecydował się na parter.
Ryzykuje.
Co tu się dzieje? Jaka dynamika, jaka determinacja obu stron. Koniec pierwszej rundy. Świetne widowisko. No, liczyliśmy na nich i rzeczywiście dali, dali piękne show, a to dopiero pierwsza runda.
Zdecydowanie nie było ziewania. Akcje były bardzo dynamiczne. Spójrzmy na Wiewióra, mimo że chłopaki są lekkiej wagi, bo ważą siedemdziesiąt cztery i siedemdziesiąt sześć kilogramów, to widać, że u Wiewióra zdecydowanie brakuje tego tlenu.
Obawiam się, że Hasan, aha, znaczy obawiam się, no chyba zdradziłem, komu kibicuję. Obawiam się, że Hasan ma określoną strategię teraz na drugą rundę. On będzie wchodził od razu z pełną mocą, z pełną dynamiką, wysokimi kopnięciami. Kopnięcia obrotowe też widać, że ma w arsenale i tego się boję, że Wiewiór dostanie o jedno takie kopnięcie za dużo i może być po walce, ale nic nie mówię. Na razie nic nie mówię, przed nami druga runda.
Zdecydowanie widać było stójkową przewagę u Kamila Hasana, więc Wiewiór, jeżeli chce wygrać ten pojedynek, powinien sprowadzać grę od razu do parteru. Rzeczywiście te kopnięcia w wykonaniu Kamila były widać na wysokim poziomie. No w końcu zawodnik ma brązowy pas w karate.
Wzorowe, podręcznikowe, pięknie się na to patrzy.
Tak, tu widać piękne sportowe kopnięcia. Piękna technika.
I poszli. Ruszyli do rundy drugiej.
Wyżej gardę powinien trzymać Wiewiór y, i jednocześnie blokować te, te ciosy na korpus, bo Hasan doskonale wie, gdzie uderzać.
Hasan ma dobry celownik tymi nogami. Wie, gdzie kopnąć, kiedy uderzyć.
Tak jest. Kolejne weszło tutaj nad wątrobę. Pojawiła się pierwsza krew. Nie wiemy czyja, bo ciosów tam było sporo z zarówno jednej, jak i drugiej strony. Poszedł do przodu Wiewiór.
Chyba chciał złapać za nogę, ale zrezygnował.
To jest jego szansa. Gdybym postawił pieniądze na Wiewióra, krzyczałbym teraz: Wiewiór, idź w nogi.
I znowu kopnięcie w, w korpus. Dobre front kicki w wykonaniu Hasana.
Tak jest.
I mamy obalenie piękne.
I poszedł w nogi!
Klasyczne wejście pod sierpem, pięknie.
Piękne, podręcznikowe rzeczy się tutaj dzieją. Naprawdę szacun z obu stron.
No zdecydowanie dla Stójkowicza, który nie chce prowadzić gry w parter, nie powinien za dużo w takim pojedynku używać sierpu.
Poszedł pod skrętówkę na nogę.
Poszła skrętówa!
To może być jego szansa. Może być to jego szansa.
Aj, nie mamy pięty? Czy... Nie, już chyba nic nie będzie.
Nie szkodzi. Jeżeli Hasan nie wie, jak to wybronić, Wiewiór może go tam poddać. Zrezygnował z tej strategii, ale idzie do bocznej pozycji i ma piękną, boczną, dominującą pozycję.
Mamy boczną pozycję. Czy będzie przechodził dalej, czy będzie bił? Zaraz zobaczymy, co się wydarzy.
Powinien spróbować teraz jakiejś techniki kończącej parterowej. Jakąś fajną dźwignię tu wykręcić albo spróbować iść po dosiad. Tak, będzie szedł po dosiad. Jest przejście kolana, jest dosiad.
Pie- pięknie.
Są ogromne punkty dla Wiewióra. Fantastycznie to zrobił, fantastycznie to rozegrał. Teraz pozostaje to skończyć.
No i teraz jest!
Ground and pound!
Uderza, co tu się dzieje?
Tak jest!
Zaraz, ale emocje!
Wiewiór dominuje!
I
Czy sędzia to przerwie?
trafia.
Niesamowita akcja!
Nie broni się, w ogóle się nie broni. Ciosy dochodzą do głowy.
Wiewiór dominuje w parterze nad Hasanem.
Wow! Co się dzieje? Zaraz sędzia to przerwie.
I wszedł za plecy teraz.
Nie przerywa.
Automatycznie jest duszenie!
Złapał!
Czy będzie końcówka? Mamy trzydzieści sekund do końca tej rundy. Emocje sięgają zenitu.
Niesamowity zwrot wydarzeń.
Niesamowita akcja. Jakież emocje w pierwszej walce. Czy to jest walka wieczoru, czy to jest pierwsza walka, bo już się pomyliłem. Piękna akcja Wiewióra z góry.
Pięknie, cały czas uderza. Te ciosy nie mają już siły. Widać, że jest mocno spompowany.
Ale zapunktował.
Ale dochodzą.
Druga runda jest, no tutaj punkty zdecydowanie na, na korzyść Wiewióra.
Dochodzą do głowy.
dziesięć sekund niecałe.
Ale cóż za serce u Hasana.
Koniec Drugiej rundy.
Wytrzymał tą egzekucję. Niesamowite emocje.
Gigantyczne emocje, niesamowite, tak jak mówisz. Nie wiem, co powiedzieć, jestem pod ogromnym wrażeniem.
Wow.
To są zawodnicy...
Marek, ja już się zgrzałem, ci powiem.
Wow. <laughs> Wiewiór jest fantastyczny, ale Hasanowi też nie można odmówić umiejętności i woli walki.
No teraz myślę, że jeden i drugi będzie mocno wypompowany. Teraz wygra chyba serce. W takiej chwili będzie walczyło serce, bo tlenu już będzie w tych płucach zdecydowanie mało.
Ja myślę, że Wiewiór pójdzie w trzeciej rundzie, również pójdzie po sprowadzenie.
Jeżeli chce wygrać ten pojedynek, zdecydowanie musi to zrobić.
Zobacz, teraz mamy powtórkę.
Tak.
Jak on go wyprowadził. Za obie nogi i piękne obalenie. I piękna dominacja w parterze. Ogromny szacunek. Tu próbował tej skrętówki na prawej nodze Hasana. Nie wyszło, ale nie szkodzi, bo on jeszcze ma w zanadrzu kilka asów.
Role szybciutko się odwracają. Chwila dominacji jednego, za chwilę drugiego. Jaki będzie wynik? O tym przekonamy się już za chwilę.
Ciężko oddycha Wiewiór. Oj, ciężko. Niech on idzie w parter, bo tam jest jego jedyna szansa. Hasan stoi na nogach. Wydaje mi się, że ma większy zapas energii.
Też mam takie wrażenie, też mam takie wrażenie, że Hasan ma troszkę lepszy oddech, ale to nic nie znaczy. Zobaczymy, co będzie za chwilę.
Jeszcze chwilka przerwy, sędzia odesłał do narożników i fight! Poszli, ruszyli do trzeciej rundy. Co dzisiaj w tej trzeciej ujrzymy? Jest szarża stójkowa.
Ruszył i atakuje doły, atakuje tą wątrobę.
Piękny low kick mocny. Wszedł pod, pod kolano, zdaje się.
A to było obalenie zbyt wyraźne, zbyt...
Dobrze, pod siatkę, tak jest. Pod siatką i tam pod siatką próbować to rozegrać.
Mamy klincz, mamy klincz. Zobaczymy, czy z tego klinczu wyjdzie jakieś obalenie. Nic się nie dzieje.
Nadal mocne kopnięcia w wykonaniu Hasana.
A i mocny cios.
Oddaje Wiewiór, ale te jego ciosy nie mają już takiej siły. Dobrze, dobrze, obalenie!
I znowu ta sama akcja.
Kolejne obalenie!
Wow, ale myślałem, że będzie gilotyna, ale wyciągnął głowę.
I kolejna dominująca pozycja Kesa Gatame i będzie go rozpracowywał w tej właśnie pozycji. Fantastyczny parterowiec.
Jest boczna i mamy prawie dosiad.
Mamy dosiad!
I mamy znowu do...
Nie ma dosiadu, zumpował Hasan.
Aj!
Jest dosiad, jest dosiad i jest ground and pound.
I znowu bomby.
Co tutaj się dzieje?
Znowu wchodzi, ale walczy, Hasan walczy.
Obija go z góry. Wiewiór uważnie słucha wskazówek swoich trenerów, którzy są tutaj bardzo blisko niego, zaledwie pół metra. Ale czy on ich słyszy w tych emocjach? Czy zdaje się tylko na własne doświadczenie?
O, przy, przytkanie przez chwilę.
Umpuje Hasan.
Wiewiór przytkał przez chwilę usta przeciwnika, ale to jest jak najbardziej Dozwolony chwyt. Coraz więcej zawodników stosuje ten trik.
Jest próba duszenia, próba presji, wywierania takiego strasznego dyskomfortu i obija prawą stronę twarzy ha Hasana.
Tak. Presja barkiem.
Punktuje, zdecydowanie punktuje w tej rundzie Wiewiór. I te punkty mogą mu przynieść zwycięstwo. Tutaj nie musi być nawet techniki kończącej. Minuta trzynaście do końca.
Cały czas jest dominacja, cały czas jest dominacja, więc oczywiście punktuje.
Siedzi w tym dosiadzie, a Hasan niby wie, jak z tego dosiadu wyjść, ale no...
No zdecydowanie brakuje tutaj technicznej wiedzy. Nie wie za bardzo, jak wyjść z tego dosiadu. Hasan.
Jest, są jak sak, są jakieś próby, ale Wiewiór <laughs> też wie, jak ich uniknąć, żeby pozostać w pozycji dominującej. Cały czas fantastyczny dosiad i obijanie takimi ciosami młotkowymi. One nie muszą być mocne. Ważne, że dochodzą do celu i są punkty.
No i kontrola. Cały czas do końca walki zostało trzydzieści sekund. Czy zakończy ten pojedynek przed czasem?
Wysoki dosiad ma Wiewiór. Pewnie dlatego te umpy Hasana nic specjalnie nie dają. Wykręca się?
Powinien się, powinien się skręcać do boku, jeżeli chce wyjść z tej pozycji.
dwadzieścia sekund do końca.
Widać było jedną próbę, ale tymi łupami nic nie zrobi.
Niesamowity pojedynek, ogromne emocje. Mamy wszystkie płaszczyzny, mamy parter, mamy ground and pound, mieliśmy piękną stójkę. Koniec walki!
Koniec walki! Piękny pojedynek, chłopaki zostawili.